Witam Państwa, nazywam się Piotr Adamiak, od prawie trzydziestu lat pełnię rolę szefa Ośrodka Leczenia Uzależnień dla Dzieci i Młodzieży w Ozorkowie i w Łodzi. I chciałbym Państwu zaprezentować pewien materiał, który jest efektem naszych najpierw przemyśleń, a potem dość długiej pracy, który był nakierowany na pracę środowiskową w systemie świetlic. Trochę chcę wprowadzić Państwa do jakby idei samej tego programu. My od wielu lat pracując z młodzieżą, która delikatnie mówiąc sprawia problemy wychowawcze, ma też kontakty z narkotykami, przy tym często łamie prawo, mamy absolutną świadomość, że część tej młodzieży, gdyby wcześniej objęto ich profesjonalną pracą czy pomocą wychowawczo-terapeutyczną w miejscu zamieszkania, najprawdopodobniej nigdy nie musiałaby korzystać z, z pomocy stacjonarnych ośrodków, takich jak nasz, a też zaoszczędziłaby sobie i swoim najbliższym wielu kłopotów. Mieliśmy też świadomość, że świetlice środowiskowe w tym kraju w dużej mierze raczej się nie rozwijają, a jakby ich, ich los trochę przypomina niekiedy właściwie wegetację, czyli są tam ludzie, którzy próbują coś robić, ale brak środków, brak etatów powodował, a też chyba brak jakby jasnej koncepcji powodował, że efektywność tych działań była niewielka. Jednocześnie wydawało się nam, co zostało później sprawdzone przez nasze badania, że świetlice nie obejmują opieką tej grupy wiekowej, o, o, o którą my się zajmujemy, czyli takiej dorastającej młodzieży, czyli ludzi w przedziale wieku piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata. Czyli tacy, można powiedzieć, już nie dzieci, a jeszcze nie dorośli. Że najczęściej świetlice, jeśli są, nieźle sobie radzą z takimi dziećmi młodymi, znaczy w sensie dziesięcio-, dwunastolatkami, czasami nawet młodszymi, ale też one często raczej pełnią rolę takiego miejsca, gdzie można odrobić lekcje, gdzie można się pobawić. Natomiast nam chodziło bardziej o stworzenie miejsca dla młodych ludzi, którzy już sprawiają kłopoty, którzy najprawdopodobniej bez pomocy będą w tych kłopotach uwikłani coraz bardziej. Czyli taka coś, co jeszcze nie jest jakąś terapią, ale już nie jest tylko wypełnianiem wolnego czasu. Ten projekt, który, o którym Państwu mówię, nazwaliśmy Model Działań Systemowych M D S. Dlatego systemowych, że on mieści w sobie kilka elementów, które tworzą naszym zdaniem pewien zwarty system, który uważamy, że ma szansę przynieść spodziewane efekty. M D S obejmuje następujące obszary. Po pierwsze, społeczność terapeutyczna, właściwie elementy społeczności terapeutycznej. Dalej współpraca z rodziną. Mówię współpraca świadomie, a nie praca terapeutyczna z rodziną. Następnie kontakt indywidualny z klientem, w tym wypadku z młodzieżą, z młodym człowiekiem. Terapia zajęciowa, czyli taka forma pracy, która jakby uaktywnia młodych ludzi. Współpraca ze służ-, ze służbami publicznymi, mam tu na myśli opiekę społeczną, policję, kuratorów i w końcu współpraca z pracodawcami, czyli z ludźmi, którzy mogą pomóc naszym podopiecznym znaleźć miejsce zatrudnienia. Program został tak sformułowany, że właściwie on ma kilka elementów. Po pierwsze, powstał program szkoleniowy, czyli określona ilość godzin warsztatowo-wykładowych, w której biorą udział potencjalni pracownicy świetlic. Do tego dołożony jest podręcznik napisany przez w dużej mierze osoby, które prowadzą te warsztaty. Wydaje mi się, że wartością tego podręcznika, jak i całego programu jest to, że autorami jego są praktycy, czyli ludzie, którzy przez wiele, wiele lat bezpośrednio pracują z tego typu klientem. No i do tego dokładamy Państwu ten materiał, który Państwo w tej chwili widzicie, czyli materiał filmowy. W każdym z obszarów tematycznych, którego dotyczy film, przyjęliśmy podobną konwencję. Będziemy prezentowali Państwu sceny, które wydają się nam najczęściej są spotykane w danej sytuacji i będą one jakby specjalnie nagrywane w sposób, który nam się wydaje jako prawidłowy, czyli dający największe korzyści naszym klientom, ale też będziemy starali się pokazać najczęściej popełniane przez nas błędy. Mamy świadomość tego, że ten film dotyka tylko niektórych, z, z naszym zdaniem, z istotnych wątków całości programu, ale no, myślimy sobie, że on będzie dla Państwa inspiracją do zastanowienia się, do pomyślenia, może do szkolenia, do doskonalania się i jednocześnie chcę powiedzieć, że nie mamy ambicji, żeby mówić, że tylko tak jak my pracujemy można. Pewnie można na różne inne sposoby. My po prostu chcemy się z Państwem podzielić naszą wiedzą i naszym doświadczeniem, które, które przynosi nam dość określone efekty. Mam nadzieję, że ten materiał spodoba się Państwu, że się Państwu przyda, a tak naprawdę, że przyda się najbardziej naszym podopiecznym, bo dla nich to wszystko robimy.